Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o hodowli królików. Co tak naprawdę ta hodowla jest, czym ona się wiąże, jaką hodowlę królików ja preferuję u siebie w hodowli. No i to byłoby chyba w tyle w takim odcinku, więc odcinek długi nie będzie. Będę więcej gadał niż pokazywał, więc oglądajcie do końca. To może się oprzemy o hodowlę taką przydomową królików. No to według mnie jest to hodowla królików stosunkowo tania. Oczywiście. Jeżeli opieramy się o paszę z własnego gospodarstwa, no to wiadomo, jakieś zboże, coś w tym stylu. No a jeżeli się będziemy opierali o paszę tak zwaną granulowaną, czyli wiadomo, paszę taka tak zwana chemia, no to wtedy te koszty będą nieco wyższe, wiadomo, musimy to kupić. No chyba że ktoś ma taką maszynę, tą granulownicę, czy tą peleciarkę to się nazywa, no to wiadomo, wtedy może sobie robić sam, ale taka maszynka trochę kosztuje. Co mam jeszcze powiedzieć? Chyba nic, więc teraz może przejdźmy do innego tematu. Hodowla królików jest stosunkowo prosta, według mnie, oczywiście, jeżeli będziemy mieli wystarczającą wiedzę na temat tych zwierząt. Musimy wiedzieć przede wszystkim, jakie ma zapotrzebowanie. Poznać psychikę tego zwierzęcia, tak w przenośni mówiąc. Przede wszystkim musimy wiedzieć, że królik musi być w spokojnym miejscu. Wiadomo, nie może być na przykład być też w jakimś centrum miasta, w dużej uwadze ludzi, coś w tym stylu. No bo jest to zwierzę płochliwe i podatne właśnie na stres, który powoduje właśnie zaburzenia układu trawiennego, niestety. No a z takim właśnie zaburzeniem wiąże się różnego typu choroby. O chorobach zrobimy inny odcinek. Zostawiajcie łapki w górę i piszcie w komentarzu, byście chcieli odcinek właśnie o chorobach królików. Teraz może taki temat zakładania tej hodowli. No to jeżeli zakładamy taką hodowlę królików, to musimy się zastanowić, na jakie potrzeby będziemy hodować te futrzaki, tak to nazwiemy, i co konkretnie chcemy hodować, na jaką dużą skalę. Na jak dużą skalę, to może bardziej tak powiedziałbym, tak dla siebie, tam króliki, to wiadomo, może trochę coś tam sprzedać, dla sąsiadztwa. No. Ja może trochę się teraz oprę o rasę mięsną, bo ja mam taką hodowlę mięsną bardziej. No i oprzemy się o rasę TB. Z tego co wiemy, jest najlepsza rasa mięsna.
Damy taki właśnie przykład tej rasy. Wiadomo, że jak zaczynamy hodowlę, to musimy mieć stado podstawowe. W stadzie podstawowym występuje samiec, samica. Żeby było wiadomo, to jakoś rozmnożyć. Wiadomo, musi być to niespokrewnione, żeby nie było później w hodowli kazirodztwo. Wiadomo, no, samice mają po wykocie na przykład owulację prowokowaną, co można na przykład kryć w drugim dniu po wykocie. No i wtedy możemy osiągnąć od 10 do 11 miotów w roku. Gdy ciąża królików trwa raptem tak od 30 do 33 dni, jest to różne od królika, ale wiadomo, to jest hot ferma, tak robią w fermach. Nie mówię, że robią w każdej fermie, ale tak robią się najczęściej w fermach. My się opieramy o hodowlę, jak to mówię, przydomową, czyli taką bardziej, żeby nie męczyć królika, taką dobrą dla nas, jak i dla królika. W takiej hodowli królików, no to możemy osiągnąć tak od 4 do 6 miotów w roku, przy tej oczywiście rasie TB. Królicy rodzą w tej rasie takie duże mioty, czyli tak do 12 młodych nawet potrafią mieć, nawet i więcej słyszałem. No i wiadomo, jeżeli były takie mioty, to musimy też zabezpieczyć im odpowiednią ilość witamin. No i warunki żywieniowe, jeżeli miały też dobre, no to wtedy właśnie ładnie je wychowują te króliczki, młode nasze te oseski. Jeżeli już tam samica się wykoci, wychowa młode, no to wtedy się zaczyna najgorszy okres, tak powiem, dla młodych królików, czyli odsadzanie je od matek albo matki od właśnie młodych. I jak wspomniałem, jest to właśnie ciężko do królika, no ponieważ wtedy on ma największą podatność na choroby, no bo osłabia się jego odporność i duży właśnie stres występuje u niego. Więc musimy odpowiednio o to zadbać, czyli jakieś witaminki zadbać, żeby też tam się nie odwodnił królik, coś w tym stylu, żeby jakieś choroby nie złapał. Jak mówiłem, o chorobach będzie inny odcinek, jeśli będziecie chcieli. No to wiadomo, że już królika odsadziliśmy, no to zaczyna się okres tuczu królika. Okres tego tuczu trwa tak od 80 do 100 dni. Mówiąc o rasie TB, jest to właśnie najlepsza rasa na mięso, mówię o rasie, nie mówię o mieszańcach. Mieszańce są w całkiem innym zasięgu, tak powiem. Tak 80 do 100 dni, tak jak mówiłem wcześniej, to wszystko zależy od karmienia. Ja zaczynam preferować właśnie taką karmienie królików samym takim zbożem na tucz. Chcę mieć hodowlę bardzo ekologiczną. Chyba na przykład już chciałem mieć jakieś króliki na sprzedaż młode, te na przykład tuszki królików, no to możemy jakiś tam do tego dać granulacik.
Taki królik TB w wieku 5 miesięcy powinien mieć wagę tak od 3,5 do 4,5 kg. Przy takim, wiadomo, takim odpowiednim żywieniu, nie na samym granulacie mówię o tym. Bo sam granulat królika tłuszcz to jest sama chemia. Takie to ja sobie mogę kupić, iść do Biedronki i sobie kupić w Biedronce. Oczywiście nie reklamuję firmy teraz, żeby nie było. No to co, no chyba był to taki temat, zagłębiliśmy się bardziej o hodowli królików, tak trzeba wiedzieć. Może tego bardzo jakoś jak tego nie mówiłem, tak jakby powiedzieć, się w ten temat tak za bardzo nie zagłębiałem, no ale wiemy, o co chodzi. Na ten temat już można dużo powiedzieć. Z tego nawet mógłby odcinek być godzinny, ale nie w tym jest sens. Sens jest w tym, żeby hejterom albo kimś innym, osobom, które zaczynają hodowlę, na przykład nie wiedzą, co mają wybrać, czy wystawową, czy jakąś mięsną, no to właśnie, żeby ten odcinek właśnie ich tak, jak powiedzieć, zmotywował do tego, wtajemniczył bardziej w ten temat, coś w tym stylu. To temat mamy zamknięty właśnie taki. No to może teraz przejdziemy do takiego tematu trochę dietetycznego królika. Nie chodzi o dietetycznego dla niego, tylko dla nas. Co to mięso ma dla nas? Właśnie mięso jest bardzo bogate dla nas. Przede wszystkim mięso królika zawiera dużo białka dobrze przyswajalnego, czyli takiego, które organizm dobrze trawi. I w porównaniu właśnie z innymi gatunkami mięs zawiera bardzo małe ilości tłuszczu. Zawiera bardzo małe ilości tłuszczu, właśnie mięso jest chude. Takie mięso się na przykład nie nadaje na wędzenie. No bo wiadomo, wędzenie najlepsze jest boczek jakiś tłusty. Wtedy jest bardzo wilgotna potrawa. Damy królika, no to wtedy będziemy mieli suche mięso, chyba że jakoś je naszpikujemy. Natomiast mięso z królika ma wielonienasycone kwasy tłuszczowe omega-3, omega-6, które poprawiają pracę właśnie mózgu, przykład na lepsze jakieś, wiadomo, orientację. Dobre ciśnienie krwi, obniża zły cholesterol, mówię zły cholesterol, że obniża zły cholesterol, nie że każdy, tylko zły. No i zawiera dużo witamin, na przykład, które wpływają na nasz układ pokarmowy, nerwowy, sorki. No i duże ilości żelaza. Żelazo jest właśnie w naszej krwi, które znajduje się w krwinkach, które dostarczają nam tlen. To są krwinki czerwone. Takie mięso jest lekkostrawne, czyli dla jakiejś osoby, co mają dietę lekkostrawną, to właśnie dobre jest takie mięso z królika, na przykład dla dzieci. Na przykład matki, rodzice, którzy nie wiedzą na przykład, czy dziecko może już mięso jakieś zjeść. No to tak od 6 może nie że miesiąca, ale tak od 8 miesiąca można śmiało podawać królikowi mięso królika takiemu dziecku. Nic się nie stanie, królik nie będzie miał żadnego wzdęcia, nic w tym stylu, broń Boże. No i jest jeszcze właśnie mięso alergenne, czyli takie, że na przykład czyli jest to dobre mięso na takich alergików, co na przykład są mocnymi alergikami. Takie mięso im w ogóle nie zaszkodzi. Teraz może już tak zakończymy ten temat. Wiadomo, tych wszystkich witamin, bo to wiadomo, to jest bardziej taki zaawansowany temat. Ale ostatnio, tak powiem wam, tak wyczaiłem statystyki i widać tam, że Polacy coraz częściej wybierają mięso królika na niekorzyść wieprzowiny, bo jest duży właśnie skok procentowy. No wiadomo, no, staramy się jeść coraz zdrowiej, a nie coraz właśnie cholesterol. I mam też podbijam się jakimś boczkiem albo czymś. No wiadomo, można zjeść, ale nie zawsze. Nie często. No, jeżeli możecie, no to udostępnijcie ten film, ponieważ ludzie nie wiedzą, co tracą w mięsie królika. No i zobaczyli, żeby też zobaczyli mieszkańcy miast, najczęściej miast, co to jest ten królik i żeby się do niego przekonali. Wiadomo, osoby z miasta bardziej będą hejtowali ten odcinek, ponieważ zabijamy króliki. Ale wiadomo, tak samo kurczak. Kurczak też sobie żyje, chodzi ładnie, je, fajny, miły jest. Też go zabijają i ludzie go jedzą. Ja osobiście sobie nie wyobrażam sobie życia bez mięsa. Tego sobie nie wyobrażam. U mnie mięso musi być. Wiadomo, jest jakiś sentyment do tych królików, jest to futrzak, ale jest to zwierzę to jak inne. Nie wiem, jaki wiadomo sentyment. Jeżeli bardziej się tak nastawiam taką hodowlę właśnie taką bardziej futrzakową, czyli tak bardziej na, może nie, że na mięso, ale na wystawy, no to właśnie wtedy jak króliki z rodowodem. Ale to nie jest właśnie ten odcinek. No bo ja jeszcze królików z rodowodem żadnych nie mam, na wystawy nie jeżdżę, więc chwilowo odcinku z tego nie nagramy. No. Pewnie się pod tym odcinkiem dużo hejtu znajdzie na mnie, tak myślę. Więc udostępniajcie go, zostawiajcie łapki w górę, jeżeli wam się podobało. Piszcie, czy byście chcieli na jakąś inną serię z tego odcinka, coś na przykład jakieś, nie wiem, żywienie królików, choroby królików, coś w tym stylu. Piszcie mi śmiało w komentarzach. Bo według mnie jest to bardzo fajny taki temat, może go za bardzo nie wyczerpałem, ale chociaż coś wam przekazałem. Więc piszcie komentarz, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę. Dzięki za to, że oglądaliście, trzymajcie się, cześć!